Proszę Państwa, Warszawa, tutaj z tej strony. Jesteśmy przy Okólniku dwa, przy Wyższej Szkole Muzycznej, ale patrzymy się na klasztory, jako że Warszawa jest stara, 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 stare mury, bardzo stare, stare mury, bardzo stare. No i stary klasztor. Warszawa. Stadion Narodowy Państwo poznają, prawda? A my jesteśmy tu, na klasztorze. Jesteśmy na klasztorze, ulica Tamka, Wisła, most Państwo widzą tam za kościołem. To jest taki kościół, klasztor. Tutaj mało kto może wejść. Most Świętokrzyski przez Wisłę. Warszawa, jezioro kłamców i rzeka złodziei. No tak mówią, ale to wiecie Państwo, przez te dwa tysiące lat to mogło się w tym systemie tak to wypracować, jako że mówią, że skoro szatan jest profesorem sześciotysięcznym, to i Warszawa sobie wyrobiła. Ameryka to nie ma nawet trzystu lat, dwieście parę, a tu Państwo zobaczą, po sześćset lat mury. Tam, gdzie jest Boleść dwa na przykład, Stara Prochownia, mury, czy na Starówce w galerii też starej są mury stare. Zapraszam.